Siema widzowie, tu kolarz YouTube MovieStar Team. Vamos, vamos este Calaria mañana La Fomas. Estoy mañana Calaria. Cuando vamos, por favor mañana. Czyli jakby trochę powiedziałem po hiszpańsku, ale ma fajny ten. Ja pierona, ej. Ten sam dzwonek co ja. A, to tylko ma na jeden ten, dobra. Sprawdzam też, mamy e, rower, bo jutro osobiście jadę do szkoły rowerem. To nie będzie żaden film. Może będzie z tego film, zobaczę. O, dobra. Tutaj. O, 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 o. Dobra, czekaj. Dobra, pedały się odhaczyły. I jedziemy.